Siemano, dzisiaj ten skin do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia. My znajdujemy się na csgoskins.com, link do strony oczywiście znajdziecie w opisie. Jak wbijecie w ten plusik, w tym miejscu kodzik SOUL sobie wpiszecie. 2,10 na start dla nowych użytkowników, dla wszystkich 10% bonusu. Przed każdym dokonaniem wpłaty użyjcie kodu, bo wtedy wam się tutaj na przykład zaświeci to na zielono. Ale możecie też swoją kwotę i na przykład stówkę z moim kodem macie 110, nie? Myślę, że fajna sprawa, a macie szansę na przedmioty, zobaczcie, to praktycznie co któryś dzień, nie? Tutaj jednego dnia poszły dwa skiny, 27, 28, 20, 30, tutaj są zwycięzcy, no są jeszcze dwie kosy, minimalne dodawanie, 80, 50, tutaj macie też kwoty od 8, od 10 i tak dalej, i tak dalej. Czym więcej, większa szansa i możecie od razu przy doładowaniu z takiego skina zgarnąć. To jest fajną opcją, a do tego no oczywiście to, co macie, to możecie sobie wykorzystać. Ogólnie co? Ogólnie co, mordeczki? Dzisiaj kolejny odcinek z serii. Tutaj właśnie z serii, mordki moje, bitwy z użytkownikami. Kuźwa, nie zdążyłem. Bitwy z użytkownikami, bo zacząłem, się zawiesiłem i zamiast dołączać to... O. No i piękna bitwa, piękna. 130 zł, może nie droga, ale 11 rund, więc sobie możemy wbić. Całkiem fajnie mi się tą serię nagrywa, wam też widzę, że się fajnie ogląda. Chociaż ostatnio w pierwszym odcinku mówię, dajcie znać, co sądzicie. Z 3-4 osoby napisały, że fajna seria, że przyjemnie się to ogląda, że ktoś czeka też na... Ktoś napisał też, że czeka właśnie na bitwy z widzami, nie? Też możemy coś takiego zrobić, jeżeli masz taką ochotę czy coś, to dodaj mnie w opisie, gdzieś tam znajdziesz mój Instagram, napisz do mnie na Instagramie, możemy się ugadać i odcinek nagrać. Oczywiście możemy zrobić jakąś tanią bitwę i tak dalej. Napisz, nie ma problemu. A my co? No lecimy, mamy prowadzenie swoją drogą, tak zacząłem gadać, nie obserwowałem zbytnio, co tu nam poleciało, widziałem, że ten poleciał. Okej. Gdzieś te prowadzenie jest, ale na ten moment, nawet wygrywając tą bitwę, no jeszcze profitu nie mamy, ale zostały jeszcze 3 skrzynie i tutaj może się jeszcze troszeczkę podziać swoją drogą. No teraz już to całkiem fajnie wygląda, więc już proficik by był. Teraz jeszcze ta emeczka nam wjechała za 130 PLN-ów. Pięknie, pięknie. No bardzo lubię te bitwy z użytkownikami, bo naprawdę oddają. I kolejna MK i tutaj piękny profit. Myślałem, że nic z tego nie będzie, a tutaj mamy 200, prawie 50 profit. Ja pierdolę, zajebiście ta bitwa siadła. Kuźwa, dzielona była, chciałem wbić. Dobra, dołącz, dołącz tutaj. Tymku, jak tam u ciebie, synku, w budynku? Pff, lecimy, lecimy, dobra. Ogólnie, no pięknie nam ta bitwa siadła, tam fajna była dzielona, nie? No ale nie udało nam się dołączyć, tutaj już nam nie idzie, ale drugi skin i tutaj już mamy prowadzonko. Już mamy prowadzonko. Weźmiemy sobie jakiegoś tutaj emotkę.
Wiadomo, no jeszcze nie jest powiedziane, że my tą bitwę wygramy. Wszystko się może zmienić, ta przewaga nasza jest naprawdę bardzo, bardzo mała. I teraz już właśnie widzimy, że nasz przeciwnik się tutaj wysuwa na prowadzenie, ale tutaj chyba dla nas i to naprawdę sporo, więc kurczę, kolejna bitwa może być nasza i najprawdopodobniej jest. Pięknie, naprawdę pięknie dzisiaj te bitwy się dają. Pięknie te bitwy się dają. A wbijmy tutaj. Też Tymku wbił, nasz przeciwnik z poprzedniej bitwy. Pierwsza runda i wjeżdżamy. Pierwsza runda i wjeżdżamy. Tutaj są stickery. I tutaj też stickery w sumie. No więc takie z naklejeczkami. Nie mam pojęcia bladego, jak one stoją. Wiem, że to jest na pewno spoko, bo już nam to poleciało. I tą przewagę sobie tutaj chapiemy taką naklejeczką, więc całkiem git. No ale tutaj widzimy, są naklejki po 6 dyszek, tutaj są po 5. Najlepsze jakie mogą być. No skrzyneczki też nie są drogie, więc tutaj nie ma co oczekiwać. Lecz no kurczę, mamy to prowadzonko, możliwe, że się uda. Jakbyśmy zrobili, kurczę, dzisiaj wszystkie bitwy w odcinku wygrali, ale by był sztos, ale by był sztos. Dobra, mamy 6 dyszek, no mamy tą przewagę jeszcze, nie? Oj, tutaj może się pozmieniać. Nie mam pojęcia bladego, ile to stoi, no ale widziałem, że tak, no całkiem fajnie to wygląda, nie? No my tutaj raczej słabo, ale czekajcie, jak przyjdzie. No, kurczę, 4 rundy. I tutaj chyba się zmieni dużo. A nie, 3 dyszki. No kuźwa. No tutaj dla nas. Znaczy w sensie, no on ma lepsze, ale... A no tak, bo on trafił wcześniej. No i mamy to. Przyjemnie, no przyjemne te bitewki dzisiaj. Jeszcze bym stoczył jedną, jeszcze bym stoczył jedną, więc zróbcie tutaj jeszcze jedną bitewkę. O, piękna jest, 20 rund, dobra. Jeszcze jak tą wygram, to będzie sztos odcinek, nie? Ale już bym na to niestety nie liczył. Z tego względu, no, że już ogólnie no wygraliśmy 3 bitwy, nie? Ale ja jakieś zawiechy łapię ostatnio, nie wiem, co się dzieje. Uff. Na razie jest dobrze. Wszystkie przedmioty, które trafiamy, mamy droższe od naszego przeciwnika. Tutaj też nasz droższy, kuźwa. Tu już chyba dla niego będzie. <laughs> Nie, no dla nas, no ej, tak pójdzie. To w dzisiejszym materiale teraz dla niego troszeczkę droższy, ale nie dużo, nie?
Jak tak dalej pójdzie, to my w dzisiejszym materiale 4 bitwy, 4 wygrane. Kończę materiał i zajebiście. Kończę materiał i zajebiście, no co? O, tutaj dla niego. Ale to nie jakoś sporo. Chociaż troszeczkę nas tutaj goni. Troszeczkę nas goni. Przewagę mamy. Jeszcze parę skrzyneczek. Jeżeli nie trafi czegoś z górnej półeczki takiej, wiecie, w tych skrzyniach, no to kurczę. O, i tutaj troszeczkę się pogmatwa. Mhm. Już coraz bliżej nas jest. Coraz bliżej, coraz to bliżej z każdą rundą, ale... O kuźwa. O kurwa, tutaj niedobrze. Niedobrze, niedobrze, coraz bliżej nas jest. Dobra, mamy kałaszka, to jest git. Chociaż on też całkiem ciekawy przedmiot. I jak ta tutaj siada nam... Mamy chyba to. Kurwa, nie mamy! Przy końcu nie mamy! Ja pierdzielę, taka... Jejku, ta emeczka, myślałem, że ona... Ajajaj. Tak blisko, nie? Tak blisko, mu poleciał ten chyba, nie? Na końcu, no, a nam to poleciała ta emeczka. Ja pitole. No było ładnie, było naprawdę ładnie tutaj to, co straciliśmy, ale my i tak mamy chyba profit, mi się wydaje. Bo musiał to przeliczyć, ale wydaje mi się, że tak, że jest, bo tamte trzy bitwy siadły, no tutaj tam za 4 stówki przegraliśmy, ale jest naprawdę dobrze. I na tym zakończę ten materiał. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia.